Bo ja. I góra pięknie, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, hop. Hej! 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 Góry, hop! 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 Ładnie. Tył! Raz. Hop. Hej! Nie słyszę! Nie widzę uśmiechów! Słabo! Jeszcze! Hop! Tył, pięknie! Woohoo!
Sunshine, reggae, lato wokół nas. Czekam tu na ciebie, uśmiech dla mnie masz. Pozwól ciepłym wiatrom włosy rozwiać twe. Nie martw się miłością, ona znajdzie cię. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch, jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch, jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, Nie zmieniaj się, w górę ręce i biodra w ruch.
Hej!
Jeden obrót, dwa kroki w przód.
Co to było?
Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch. Jeden obrót, dwa kroki w przód.
Przód. I...
Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się.
Brawo, pięknie!
W górę ręce i biodra w ruch.
W górę ręce i biodra w ruch.
Jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się.
Na fali nie zmieniaj się.
W górę ręce i biodra w ruch.
W górę ręce i biodra w ruch.
Jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się. W górę ręce i biodra w ruch. Jeden obrót, dwa kroki w przód. Daj muzyce kołysać cię, płyń na fali, nie zmieniaj się.
Brawo! Pięknie!
W górę ręce i biodra w ruch.
W górę ręce, jeden obrót.
Jeden obrót, dwa kroki w przód.
Brawo, wszyscy rozgrzani. To lecimy po pani dalej. Gdzie jest mój telefon? Zrobimy tak. Najpierw kabel. Dobra. Coś, co znamy.
Tak się dobrze bawiliśmy, że te aż spadły po prostu z pufy.
Dokładnie.
Transmisja na żywo.
Ale znaleźliśmy, nie martwcie się, jesteście w dobrych rękach.
Początek wrocławskiej potańcówki. Wrocław, Plac Wolności.
Kurczę, przybyło nas! To super!
No oczywiście. Kochani, zapraszam do zabawy. Nie ma co stać, trzeba się pobawić. Pokażmy, że Wrocław potrafi. Tył. Raz, dwa. Hej! Nie słyszę! Idzie głośniej! Jeszcze! Hej! Hej! Patrz! Jezus Maria. Jedno. Obrót! O, o, o. Szalalala. Que sí, que sí, que no. O, o, o.
Hej! Pięknie! Hej! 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 Que sí, que no, que nunca te decides. Que sí, que sí, que no. Obrót. O, o, o. Sha la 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 la. Que sí, que sí, que no. Łapiemy się wszyscy za rączki. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Tył. Przód. I... Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres. Nie słyszę was. Już lepiej. Que nunca te decides. Bardzo dobrze. Pięknie. No to kochani, lecimy dalej.
No chyba warto przyjść na wrocławską potańcówkę. Do dwudziestej trzeciej będzie dzisiaj.
Dajemy radę?
Jeżeli ktoś nie zdąży i nie jest blisko we Wrocławiu, to jeszcze będzie czte- powtarzana cztery razy w tym roku.
No nie, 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 stop, stop, stop. Ja cały czas widzę ludzi, którzy stoją e, za ogrodzeniem e, potańcówki.
Łącznie będzie pięć potańcówek.
To tak się nie godzi. Zapraszamy do środka, bo to tak nie ma, że my tańczymy, a wy paczacie.
Kochani, kochani, zapraszamy do zabawy. Nie ma patrzania.
Chodźcie naprawdę.
Nie ma patrzania, jest zabawa. Chodźcie wszyscy, nie bójcie się.
Oczywiście jest zabawa, a przy okazji subskrybuj mój kanał, naciśnij dzwoneczek w opcji powiadomienia wszystkich yy, nowych filmach.
Pokażmy, że Wrocław potrafi się bawić przy muzyce różnego rodzaju pokoleniowo. Po prostu wejdźcie, nie bójcie się. Na pewno będziecie się dobrze bawić. Ewelina i ja na pewno to gwarantujemy.
To pierwszy moment, y, mam takie wrażenie, kiedy jest cieplutko, jest słoneczko i mamy Maksymiliana, który fantastycznie prowadzi zajęcia zumby. Pamiętajcie, że możecie go znaleźć, tak? Rafaello Fitness. Na Facebooku, na Instagramie.
Instagramie.
No szukajcie, ale też tak naprawdę zobaczcie dzisiaj, czy wam się to podoba. A jak będziecie stać i patrzeć, to na pewno nie spróbujecie. Także to jest ta szansa, ten moment. Zapraszamy wszystkich do siebie w tłumie raźniej. Można się ukryć. Dobra, chodźcie, chodźcie i startujemy.
Kumbia!
Na bok, hop.
Mami, tú estás a fuego y yo estoy listo pa' quemarme. Por eso te sigo el juego, bailando te dejo que baje. Mami, tú estás a fuego y yo estoy listo pa' quemarme. No lo dejemos pa' luego, que prenda todo esto cobarde. Quiero ver cómo te pones cuando estás caliente, conocerte a perfección, comerte la boca despacio, morderte, ya cuando estés darte más, de lo que te gusta, darte más, porque sé que quieres mucho más, se ve que disfrutas.
Druga noga, hop. I mocno.
Contigo se me olvida todo y quiero más, que tengo aquí para darte más, todo lo que pidas y mucho más.
Okej.
Quiero nada más. Mami, tú estás
A fuego, pa' quemarme. Fuego, baila, baje.
te dejo que Mami, tú estás a fuego y yo estoy listo pa' quemarme. No lo dejemos pa' luego, que prenda todo cuando arde. Y yo no sé qué es lo que hiciste conmigo.
I do biedy po paru lecimy, bo w promocji bez żartu podacie.
Y yo no sé qué es lo que hiciste conmigo. En qué momento pasamos de amigos a demostrando todo lo que sentimos. Yo estoy loco y ya no sé qué es lo que digo. ¡Ja! Y volvemos a la cumbia.
I powtarzamy, hop.
Más piso lente, piso music, elegante. Mami, tú estás a fuego y yo estoy listo pa' quemarme. Por eso te sigo el juego, bailando te dejo que baje.
Pięknie.
Mami, tú estás a fuego y yo estoy listo pa' quemarme. No lo dejemos pa' luego, que prenda todo cuando arde.
I obrót.
Así que mami,
I druga strona. Hop. Jeszcze raz. Hop. Prawa ręka.
Mami, tú estás a fuego y yo estoy listo pa' quemarme. Por eso te sigo el juego, bailando te dejo que baje.
Fuego! Pięknie. Kochani, jedna mała prośba. Jedna mała prośba. Jak jesteśmy w tłumie tanecznym, czyli w os- miejscu, gdzie wszyscy tańczą, mam prośbę. Osoby, które są z telefonami, nie w środku tłumu. Bo stoicie tak, a tutaj tańczą. To jest niewygodne dla, jed- dla osób tańczących i dla was, bo jesteście rozpychani.
I dla, dlatego nie jestem w środku tłumu, to w środku tańczących nie jestem.
Więc bardzo bym prosił przejść sobie po prostu na drugą stronę. Jeżeli nie chcecie uczestniczyć w tańczeniu, a nagrywać z drugiej strony też można. Dobrze, no to zrobimy coś dla najmłodszych.
Subskrybuj mój kanał YouTube, naciśnij dzwoneczek w opcji powiadomienia wszystkich nowych filmach.
Rafaello Fitness.
Korzystaj z zakładki społeczność, tam daję ankiety albo na przykład ciekawe info backstage, albo do wyboru, że będzie na przykład cztery filmy do wyboru, który dam szybciej. Chyba ostatni kawałek teraz daję.
Kranówkę też można pić. Do przodu, kochani.
Taka kaczuszka żółta jest, mrugać oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Taka kaczuszka żółta jest, mrugać oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Taka kaczuszka żółta jest, mrugać oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Kwa, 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 kwa. Taka kaczuszka żółta jest, mrugać oczkiem lubi też i uśmiecha wciąż się. Bo wszystkie kaczki lubią wodę i uwielbiają kąpać się. Kochają pływać i nurkować, wesoło kwakać i trawkę jeść. Jak kaczuszka dzióbek ma, jak kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma.
Pak, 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 pak.
Jak kaczuszka dzióbek ma, jak kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma.
Nie słyszę?
Kaczuszka dzióbek ma, jak kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma.
Pak, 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 pak.
Jak kaczuszka dzióbek ma, jak kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Bo wszystkie kaczki
Lubią wodę i uwielbiają kąpać się. Kochają pływać i nurkować w tył. Skakać Bo wszystkie kaczki lubią wodę i uwielbiają. Hop. Nie słyszę was. Troszkę lepiej. Pięknie. Pięknie, brawo. Woo! No to najmłodsi też. No to teraz, kochani, coś, co znamy. Coś, co znamy, na pewno na sto procent znamy.
No chyba za chwilę będę kończył transmisję na żywo. Zobaczę, może jeszcze kawałek tego utworu. Czat na żywo działa, jeżeli ktoś chce, żeby jeszcze był.
Ale nie wiem, czy zauważyliście, jaka grupa wsparcia jest razem z Maksymilianem. Wielkie brawa dla wszystkich z Rafaello Fitness. Woo!
No.
Jesteście cudowni.
Dobrze, na tym
Naprawdę. Ej, cudowni, cudowne, same laski.
Jest jeden hop.
No, uff, bo już naprawdę.
Przyszł jaki. Jorzek jest.
No, tyle kobiet i ty jeden. No szaleństwo. Pięknie macie dzisiaj wdzianka.
Ciężko to ogarnąć.
Ciężko z tymi wszystkimi babami.
Ciężko to ogarnąć.
Oj.
No więc, kochani, na pewno to znacie, na pewno ci starsi, ale dzisiaj wszyscy mamy osiemnaście, więc lecimy z koksem. Mm-hmm. To ja pójdę może z tej strony. Głośniej! Ewelina! Głośniej! Tył? Boki!
Na tym utworze, jak się zakończy, to kończę live transmisję.
Facing twenty thousand of your friends, how can anyone be so lonely? Part of a success that never ends. Still I'm thinking about you only. There are moments when I think I'm going crazy, but it's gonna be alright. Everything will be so different when I'm on the stage tonight.
Dziękuję, na tym kończę live transmisję. Wrocławska Potańcówka.
Pięknie. Dobrze, kochani, teraz sobie zrobimy rytm.